Od początku roku tylko w jednym bolesławieckim punkcie w siedzibie starostwa przy Armii Krajowej z darmowych porad prawnych skorzystało prawie 850 osób. Takich punktów na terenie bolesławieckiego powiatu działa 4.
Dwa punkty powiat bolesławiecki zlecił do prowadzenia stowarzyszeniu. Jest to Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych Wsparcie, Informacja, Rozwój. Punkty, które prowadzi stowarzyszenie, mieszczą się w Osiecznicy i w Warcie Bolesławieckiej. Natomiast punkty prowadzone przez powiat, przez adwokatów, przez radców prawnych mają miejsce w Bolesławcu, w Starostwie i w Nowogrodźcu.
Od tego roku z darmowej pomocy prawnej skorzystać może każdy, kogo nie stać na uzyskanie odpłatnej porady i kto złoży stosowne oświadczenie. Porady udzielane są podczas osobistej wizyty w punkcie nieodpłatnej pomocy prawnej. Niezależnie adwokaci i radcy prawni uczestniczą w spotkaniach z młodzieżą organizowanych w szkołach. To jedno z takich spotkań w pierwszym liceum ogólnokształcącym.
Młodzież, nawet jeżeli znajduje się w wieku poniżej 18 lat, to za chwilę właśnie w tą dorosłość wkroczy. Mogą zdarzyć się takie sytuacje, że określone instytucje bądź organy będą wymagały działania ze strony młodych ludzi, tak, i ci ludzie będą musieli działać w sposób samodzielny. Nie zawsze będą w stanie skorzystać z pomocy członków rodziny czy starszych znajomych. No i w takim razie, jeżeli nie będą mogli uzyskać nigdzie pomocy, chciałabym, żeby mieli świadomość, że taką pomoc oferuje im tak naprawdę nasze państwo, umożliwiając funkcjonowanie takich punktów jak punkt nieodpłatnej pomocy prawnej czy punkty doradztwa obywatelskiego.
Stowarzyszenie zobowiązane jest prowadzić edukację prawną wśród uczniów i seniorów. I taką też edukację prowadzi. Jeżeli chodzi o spotkania z młodzieżą, odbywają się one w naszych szkołach powiatowych, w szkołach średnich.
Celem spotkań młodych ludzi z adwokatami i radcami prawnymi jest poszerzenie ich świadomości prawnej, a w tej sprawie jest jeszcze sporo do zrobienia.
To jest bardzo cenna inicjatywa. To, że Starostwo Powiatowe wystąpiło z takim projektem, jest niezwykle istotne, a ważne jest to, że gościmy panią adwokat, panią mecenas Sandrę Kulpę, notabene absolwentkę naszego liceum. Więc kontakt z młodzieżą jest tutaj zupełnie inny, jest łatwiejszy, ułatwiony. Natomiast młodzi ludzie w wieku 14, 15, 16 lat uzyskują konkretne informacje na temat, co w sytuacjach kryzysowych związanych z prawem czynić.
W ramach nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego przygotowano specjalne broszury, które w przystępny sposób tłumaczą m.in. to, co i jak zrobić w sytuacji, gdy kogoś nie stać na założenie sprawy, informują, jak uzyskać pełnomocnika z urzędu, jak wygląda wniosek o ustanowienie pełnomocnika, a także kto i w jakich sytuacjach może się domagać zwolnienia od kosztów sądowych.